Witajcie, w tym wideo zaprezentuję Wam najciekawsze funkcje, najbardziej użyteczne opaski Xiaomi Smart Band dziewięć Pro. Na początku chciałbym zaznaczyć, że tą opaskę możemy podłączyć do iPhone'ów, ale także do każdego telefonu z Androidem. Zaznaczam dlatego, że na przykład urządzenia od Samsunga nie są kompatybilne z iPhone'ami. Tak więc jeśli macie iPhone'a, spokojnie możecie sobie tą opaskę zakupić. I teraz przejdźmy do tych funkcji, które możemy znaleźć na opasce, a następnie skupimy się na tym, co oferuje nam aplikacja. Czekajcie, ja tutaj złapię sobie tylko fokus, bo coś mi tutaj kamera świruje. Dobra, jest ok. Tak więc tak, wchodząc sobie w menu aplikacji, mamy tutaj pierwszą z nich, czyli obciążenie treningowe i zjeżdżając sobie palcem tutaj na dół, mamy V O dwa max, czyli tak naprawdę jest to ten taki miernik maksymalnej objętości pobranego tlenu. Więc tutaj też sobie to możemy sprawdzić. Oczywiście nie będę tutaj wchodził w szczegóły, jak bardzo jest to miarodajne, bo żeby tutaj to sprawdzić, no to trzeba byłoby zrobić masę różnych specjalistycz-, specjalistycznych testów, ale jeśli ktoś chce to sprawdzić, no to jakby chciałem zaznaczyć, że jest taka możliwość. Następnie mamy oczywiście możliwość mierzenia tętna. I następną funkcją, którą tutaj możemy znaleźć, to jest możliwość sprawdzenia poziomu natlenienia krwi. I sprawdzałem to z Apple Watchem z serii dziesiątej. Wyniki są identyczne, tylko że ja to sprawdzałem podczas um, odpoczynku. Więc jeśli chodzi o sprawdzanie tego podczas jakichś takich wysiłków, e, aktywności fizycznej, no to ciężko stwierdzić, jak to wygląda i tak samo z tętnem. Sprawdzałem tutaj mierzenie tętna, porównywałem do Apple Watcha serii dziesiątej i jeśli chodzi o mierzenie go w, w stanie takiego odpoczynku, to i wyniki są identyczne, ale podejrzewam, że jeśli tutaj włączymy jakieś aktywności, no to te, te różnice na pewno będą widoczne. Mamy tutaj oczywiście możliwość sprawdzenia snu, czyli zakładamy opaskę na nadgarstek, idziemy spać i rano w aplikacji pojawiają nam się wyniki. Tak samo wygląda sprawa, możemy sobie zmierzyć stres. Następnie mamy tutaj także kalendarz. Nie ma na przykład kalkulatora, wiem, że jest to aplikacja, która często gdzieś tam jest używana na, tego, na tego typu urządzeniach, ale niestety nie ma tutaj kalkulatora. Nie ma tutaj także żadnego sklepu, żebyśmy mogli sobie pobrać kalkulator. Mamy tutaj natomiast budzik i możemy sobie ustawić do dziesięciu alarmów. Następnie mamy tutaj także cykle, czyli po prostu jakby no, kobiety mogą sobie sprawdzać okres, czas, w którym się ten okres powinien rozpocząć.
Szczerze nie mam pojęcia, jaka jest tutaj skuteczność tego, no ale mamy taką funkcję. Tutaj także możemy sobie kontrolować muzykę, która jest odtwarzana poprzez nasze urządzenie, czyli poprzez nasz telefon, aczkolwiek nie ma tutaj możliwości wrzucenia muzyki bezpośrednio na, ta, na tą opaskę i słuchania na przykład poprzez połączenie się ze słuchawkami. Jest tutaj także opcja kontrolowania naszej kamery, czyli włączamy sobie tą aplikację. Czekajcie, znowu złapię fokus, bo coś mi tutaj ta kamera świruje dzisiaj. Dobra, i możemy po prostu wykonywać zdjęcia za pomocą tej funkcji, ale w moim przypadku, jak podłączałem to do Androida, to niestety to nie działało. Miałem też taki sam problem z Mi Bandem osiem i potem którąś tam aktualizacją to naprawili, więc podejrzewam, że tutaj też tak będzie. No na starcie niestety to w moim przypadku nie działało. Jak sobie wejdziemy w ustawienia, to mamy tutaj możliwość włączenia zawsze na ekranie, czyli tak zwanego Always on Display i nawet możemy sobie zmieniać motywy. Mamy tutaj trzy motywy. Tak one wyglądają. Dobra, następnie chciałem Wam zaprezentować szybkie gesty, ale według mnie one są no, mało użyteczne. Za pomocą tych gestów, jak sobie je włączymy, to mamy możliwość właśnie obrócenia nadgarstka dwukrotnie lub potrząśnięcia nadgarstkiem i jedyne, co tutaj możemy przypisać, to tak naprawdę odrzucenie połączenia, zignorowanie przychodzącego połączenia i otworzenie kalendarza. No więc nie wiem, czy komukolwiek się to tak naprawdę przyda. No może w przypadku mm, odrzucenia połączenia, no ale tak naprawdę średniawka. Mogli tutaj dodać jakieś inne, ciekawsze skróty. Następnie przejdźmy sobie do aplikacji mobilnej. Ona wygląda niemal tak samo na Androidzie i na na iOSie. Gdy sobie wejdziemy tutaj, no to mamy oczywiście całą masę tarcz, które sobie możemy bardzo szybko wrzucić na nasz zegarek. Wybieramy tarczę, która nam się podoba, klikamy zastosuj, no i po chwili ona będzie dostępna na naszym, na naszej opasce. Jak widzicie, tak to wygląda. Są tutaj oczywiście różne kategorie, więc możemy w prosty sposób jakby posortować sobie i wybrać to, co nam się podoba. Są tutaj nawet animowane, animowane tarcze, te dwie, innych nie znalazłem. I są tutaj także własne, ale niestety nie działają. Jakby w, w poprzednich urządzeniach Xiaomi, które używałem, wyglądało to dokładnie tak samo, ale tutaj był taki plusik, dzięki któremu mogliśmy sobie dodać zdjęcia z galerii naszego telefonu. No tutaj jakby mamy zakładkę własne, ale nie mamy możliwości jakby włożenia tych zdjęć, więc obecnie to niestety także nie działa. I po wyjściu sobie z tych tarcz mamy oczywiście możliwość wyświetlania wszystkich powiadomień. Tutaj możemy sobie włączyć i wyłączyć powiadomienia z aplikacji, które chcemy lub nie chcemy otrzymywać. Oraz możemy tutaj także otrzymywać powiadomienia, jeśli chodzi o połączenia, ale oczywiście nie możemy przez tą opaskę rozmawiać, dlatego że ona ani nie ma mikrofonu, ani głośnika.
Następnie jak wejdziemy sobie w sprawność fizyczną i zdrowie, to mamy tutaj inne funkcje zdrowotne, które nie są dostępne na opasce, na przykład ciągłe monitorowanie tętna lub powiadomienia o wysokim i niskim tętnie. Oczywiście one są wysyłane tylko wtedy, gdy nie uprawiamy żadnych, no gdy nie uprawiamy, wiecie, żadnych aktywności fizycznych, po prostu gdy nasze ciało znajduje się w spoczynku, czy jak na przykład siedzimy lub leżymy. Tutaj mamy także sen i możemy sobie włączyć zaawansowane monitorowanie snu oraz tętna, a także szybkość oddychania. Mamy tutaj także poziom natlenienia we krwi, jakby to Wam pokazywałem, ale tutaj właśnie jest możliwość włączenia całodobowego monitorowania oraz alertów o niskim poziomie tlenu we krwi. Następnie mamy stres i także możemy sobie włączyć całodobowe monitorowanie. Tu jest także przypomnienie o wstaniu, jeśli mamy dużo pracy takiej przed komputerem lub po prostu jak siedzimy długo, to po godzinie wyrzuci nam powiadomienie, że powinniśmy wstać i chwilę pochodzić, żeby się poruszać. Tutaj mamy także te wszystkie podstawowe statystyki dzienne, czyli ilość spalonych kalorii, zrobionych kroków oraz czas w ruchu. Oczywiście możemy sobie to spersonalizować i zmienić do naszych preferencji. Następnie po wyjściu z tego e, mamy oczywiście e, widgety. To są te ekrany, które znajdują się po lewej stronie i możemy sobie je również spersonalizować, możemy je usun-, usuwać, przesuwać e, i także po prostu dodać inne, mm, inne skróty. I jak widzicie, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć różnych, hmm, pięć różnych takich, nie wiem jak to nazwać, motywów, o, może tak, może tak to nazwę. No i tutaj możemy sobie dodać właśnie ten, który chcemy, czyli w tym przypadku ja sobie dałem poziom natlenienia krwi, no i mogę sobie szybko jakby rozpocząć, więc jeśli często korzystacie z jakiejś konkretnego, konkretnej funkcji, no to możecie sobie ją wrzucić do tego ekranu, który się znajduje po lewej stronie i będzie to y, szybciej po prostu dostępne. I tutaj mamy też możliwość, żeby odszukać nasze urządzenie, czy jeśli gdzieś nam się zawiruszyła ta opaska, to klikamy znajdź urządzenie i ona zaczyna wibrować. No ale jest to takie, no bym powiedział, słabe wibrowanie, więc może być problem, jeśli gdzieś nam się dość mocno zagubiła. I to tak naprawdę tyle. No może jeszcze ostatnia rzecz. Mamy tutaj oczywiście możliwość aktualizacji oprogramowania i także automatycznych aktualizacji pobieranych poprzez Wi-Fi. Tak więc według mnie to wszystko. To są według mnie najciekawsze funkcje tego urządzenia.